Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.
dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest bardzo ciekawym i dobrym rokiem dla inwestorów. Chyba wszystkie klasy aktywów, a przynajmniej wszystkie te, które występują w przypadku funduszy UNIQA T F I, dały zarobić. Mniej lub bardziej są oczywiście czarne konie, na które nikt nie stawiał, są niespodzianki, są pewniaki, są też, są też takie fundusze, które zarobiły może mniej niż wydawało się na początku, natomiast z perspektywy inwestora wydaje mi się najważniejsze jest to, o czym czasami zapominamy, jak już mówimy o tym, co i jak się zachowuje, to znaczy, że wszyscy byli w stanie zarobić. To jest jakby najważniejsza informacja, która płynie z tego roku. No, oczywiście okazało się, że jak zwykle w ostatnim czasie najłatwiej było postawić na tą klasę, która już od długiego czasu zachowuje się bardzo dobrze, czyli amerykańskie akcje. Oczywiście sceptycy powiedzą, że nie cały indeks rośnie, rośnie tylko wybrana grupa spółek, no ale nie zmienia to faktu, że ta wybrana grupa spółek powoduje, że fundusze akcji amerykańskich w tym roku pozwalają na bardzo wysokie i dobre stopy zwrotu, co zatem się przekłada również fundusze inwestujące na globalnych rynkach rozwiniętych, bo jednak większość aktywów, która występuje w indeksach na przykład typu M S C I World, to są jednak spółki ze Stanów, ze Stanów Zjednoczonych. Ciekawostka w tym roku do jego połowy, mniej więcej do czerwca, wszystkie indeksy, czy to europejski, czy to polski, czy to amerykański, zachowywały się podobnie. Potem nastąpiła duża zmiana, to znaczy Stany Zjednoczone dokładają do, te indeksy amerykańskie dokładają do tego, co, co wcześniej pokazywały. W Polsce mieliśmy lekką zadyszkę, podobnie w Europie, może trochę mniejszą niż w Polsce. No ale co to powoduje? Powoduje to tyle, że patrząc na, na perspektywy i na to, w jakim miejscu są gospodarki poszczególnych krajów czy regionów, po prostu w Polsce jest aktualnie bardzo, bardzo tanio. Z tej perspektywy jest to na pewno atrakcyjna klasa aktywów. To, na co warto zwrócić uwagę, co jest bardzo istotnym wydarzeniem z perspektywy inwestorów w obligacje albo w fundusze dłużne, to jest rozpoczęcie obniżek stóp procentowych. Na razie przez to największe banki centralne, najpierw Europejski Bank Centralny, potem amerykański Fed, no a pewnie w niedługiej perspektywie do tego dojdzie również Narodowy Bank Polski.
No, dwa tysiące dwudziesty piąty rok na pewno zacznie się mo-, mocnym wydarzeniem, to znaczy zmianą w Białym Domu, rozpoczęciem prezydentury Donalda Trumpa, który to zapowiada, e, wiele zmian, które mogą mieć istotny wpływ na różne klasy aktywów. My wiemy, że te zmiany są czasami trudne do wprowadzenia, czasami wręcz niemożliwe, czasami są tylko jakimś politycznym sloganem, no nie, niemniej jednak ich nośność i skala jest bardzo istotna, stąd wydaje nam się, że e, taka większa niż dotychczasowa zmienność na rynku, zwłaszcza w jego, e, e, w pierwszej części dwa tysiące dwudziestego piątego roku może, może mieć miejsce i na to warto być przygotowanym. E, nie wydaje nam się, żeby, e, miał nas-, miała nastąpić z-, zmiana w momencie, w którym jesteśmy, jeśli chodzi o cykl, e, stóp procentowych, czyli jesteśmy albo na ich szczycie, albo, albo wchodzimy w okres obniżek. Ten okres obniżek pewnie będzie kontynuowany. E, już nie, nie mówimy o skali, ale jakby istotny jest kierunek. No, w związku z tym spodziewamy się, spodziewamy się, e, że, e, rentowności obligacji, e, będą sukcesywnie spadać, a w najgorszym scenariuszu pozostaną na tym poziomie, na którym są, a ponieważ dają dzisiaj kupony obligacji zarabiać całkiem sporo, no to, to spodziewamy się, że, że tak właśnie może być w najbliższej przyszłości. Jeśli chodzi o rynki akcji, tak jak powiedziałem, one w du-, w dużej mierze będą pewnie reagować na to, co, co będzie się działo. Zobaczymy, co będzie się działo za polską wschodnią granicą. Zwracam tylko uwagę na wyceny. E, oczywiście wszyscy zdajemy sobie sprawę z perspektyw, ale zdaje sobie z tego sprawę c-, cały rynek. E, wyceny amerykańskie dzisiaj są na bardzo wysokich poziomach, bardzo daleko od, od, od historycznych średnich. Na drugim biegunie jest właśnie Polska, gdzie te wyceny są, są bardzo niskie, e, można by powiedzieć wręcz atrakcyjne jak na kraj należący do, do Unii Europejskiej i, i, i należący do, do, jednak do tej części świata rozwiniętego.
Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.